Dzień dobry, kochani. Zabieram Was dzisiaj na spacer po ogrodzie. W ten, można powiedzieć, deszczowy dzień, aczkolwiek w końcu dzisiaj tego deszczu nie ma. Ja wiem, że zwykle jak mamy ogrody, czekamy, żeby w końcu były deszcze, bo pamiętam, że zeszłe lato cały, cały czas praktycznie czekaliśmy na to, żeby nie było już suszy, żeby były deszcze, ale ten rok powiedziałabym, <laughs> że jest jakiś trudny. My przygotowujemy się do otwarcia farmy. dziesiątego sierpnia jest u nas też taki zjazd na farmie ogrodowych influencerów, więc będzie się dużo działo. Nawet będzie koncert na skrzypcach, będzie degustacja wina. No myślę, że dużo, dużo rzeczy. Jedyne, co mnie martwi, to to, że nasze dalie jeszcze wcale nie są w jakimś ogromnym rozkwicie. I zostało kilka dni do tego, żeby było cudownie, natomiast przy aktualnej pogodzie, która jest sprzyjająca wzrostom dalii, ale niekoniecznie ich kwitnieniu, nie jest, nie jest łatwo. Dziś zabieram Was na spacerek, ale najpierw zaczniemy od wypuszczenia naszych jeżyków.
Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time driving in the middle of the night when the stars are bright.
Z Amelcią wypuścić jeżyki odchowane nasze, zaadaptowane, że mają adaptację.
Nasze jeżyki!
Nasze jeżyki idą na ogród. Właśnie się zastanawiam, czy Wy w ogóle wiecie, o co chodzi z tymi jeżykami, które teraz wypuszczaliśmy, bo nie każdy ma Instagrama, nie każdy ma Facebooka, ja właśnie na stories tam wrzucałam. Nasze jeżyki to jeżyki dzikie, które trafiły do mnie przypadkiem. Znalazła je Natalia. Natalia jest fantastyczną artystką, którą poznałam przez Różowe Pole, gdy zostawiłam tam przepiękny, po prostu kolorowy kamyk. I Natalia znalazła u siebie, chyba w okolicach garażu, jeżyki małe z mamą. Natomiast kilka dni później ta mama została chyba niestety, ale potrącona przez samochód, ponieważ koło niej jest dość mocny ruch samochodowy. Więc Natalia razem z Damianem dokarmiali jeżyki i gdy już one podrosły, stwierdzili, że boją się puścić je gdziekolwiek ze względu na to, że koło nich jest za duży ruch. Zapytała mnie, czy znam spokojny ogród, więc dalszej historii się możecie domyślić. Jeżyki u nas były chwilkę na takiej adaptacji, nim poszły do ogrodu, ponieważ wcześniej były w większym cieple, więc musiały się tak jakby hartować, troszkę jak z kurczakami. No i wypuściliśmy je z Amelką, a teraz je dokarmiamy, bo oprócz tego, że jeże jedzą ślimaki, gryzonie, jedzą również kocią karmę. A ponieważ nasze są już oswojone, to ja im też to jedzonko zostawiam.
In the city life.
Jeśli mogę Was jakkolwiek motywować w tym sezonie ogrodem, to myślę, że mogę Was motywować tym, że u mnie naprawdę ostatnio bardzo mało dbam o ogród i absolutnie widzę to. Troszkę ubolewam, ale faktycznie ten rok z farmą i z dużymi przeróbkami na farmie sprawił, że tego czasu jest mniej. Mało tego, oprócz tego, że wiecie, jest farma i dni otwarte, my też mamy już cebulowe, więc całe przygotowanie sklepu zajmuje dużo czasu. Ale myślę, że to też jest taka, wiecie, właśnie ja zawsze pytam tą prawdziwość, prawdziwość, będę Wam w kółko mówić, to jest taka prawdziwość. No ale jeżeli się pracuje, jeżeli ma się życie rodzinne, to w tym ogrodzie nie zawsze będzie idealnie, ale pokazuję Wam zawsze tak, jak jest i dostaję nawet <laughs> często od Was wiadomości, że Wy się nawet cieszycie z tego, że ja pokazuję to, że gdzieś tu mi chwast wyrósł, że, że taka, taka jest po prostu rzeczywistość, bo, bo tak, tak, tak wygląda życie i mm, to nie jest ogród instagramowy, to jest ogród, to jest ogród prawdziwy i ta prawdziwość jest na każdym kroku widoczna, nawet na trawie, słuchajcie, bo e, ponieważ było dużo opadów, to robot koszący nie jeździł, e, więc jest naprawdę teraz mocno, mocno sielsko.
Tired of the nine to five in the city life. Hey, darling.
Jestem absolutnie oczarowana tym fragmentem, ponieważ to jest miejsce, gdzie motyle ostatnio właśnie sobie siadają. Zobaczcie, tu już jest jeden motylek, tu kolejny taki piękny. Chyba to jest paź królowej, słuchajcie. Chyba tak. Ja się mogę mylić. Nie ten oczywiście jest paź królowej, tylko ten, co tutaj próbuje mi tutaj podlecieć. O, jak was zaraz pokażę. Ucieka mi. Ale jest tutaj bardzo dużo właśnie motyli, bardzo dużo zapylaczy, ale zobaczcie, oczywiście też jakieś muszki się zdarzają. Uwielbiam to miejsce też z tego względu, że wszystkie, wszystkie praktycznie jeżówki, które tu się znajdują, to są jeżówki z nasion i to z nasion z mojego ogrodu, które były po prostu włożone główeczki. Wiem, że to jest moja taka technika śmieszna, trochę taka technika, powiedziałabym, że nalenia, ale, ale działa. Patrzcie, jaki mi wielki chwast tutaj wyrósł. O matko, będę musiała tutaj <laughs> właśnie wparować. Już trochę mi się udało wparować. Natomiast gdy jestem w takiej chwili, że mogę na ten ogród wyjść i popatrzeć na to, co się dzieje, to powiem Wam, że szczypię się tak co chwilkę, żeby właśnie nie zwracać uwagi trochę na to, co nie wychodzi, bo zamiast się wtedy zachwycać tym, że jest pięknie, to ja zauważam, że coś jest, wiecie, po deszczu, że gdzieś tam jakiś chwast jest, a przecież nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby właśnie dostrzegać to piękno, bo to piękno jest najważniejsze i zimą go nie będzie.
No i jest moja druga strona kolorowej rabaty. Floksy trochę się powykładały, właśnie zobaczcie, te ze środeczka trochę się położyły po ostatnich deszczach. Pysznogłówki biedne też troszkę potargane. Ale jaki tu jest zapach, słuchajcie. Ten kolor, ten zapach, to jest nie do opisania. Kusi mnie, żeby trochę teraz te pysznogłówki jednak pościnać i ich płatki sobie zebrać właśnie, żeby mieć na herbatki, na zimę, może do jakichś też fajnych mydełek, no bo one są jednak przeciwzapalne, więc wiecie, nawet jakieś problemy skórne świetnie zwalczają w takich mydełkach. Kusi mnie, żeby coś takiego też właśnie na farmę zrobić, więc zobaczymy, zobaczymy jak będzie, ale jest to cudowne właśnie zobaczyć takie miejsca, w których pachnie i jest chmura koloru. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja przeważnie w swoim ogrodzie właśnie więcej widzę tego, co nie wyszło, niż tego, co wyszło i naprawdę muszę się łapać na tym, żeby zwracać uwagę na to piękno. No bo to jest takie chyba normalne, że jesteśmy wobec siebie bardzo wymagający, bardzo krytyczni często i zamiast zachwycać się tym, co jest, szukamy dziury w całym. I powiem Wam, że zawsze zauważam to najbardziej zimą, kiedy włączam sobie na przykład odcinki moje z ogrodu z lipca, z sierpnia i nagle mówię, wow, jak tu jest pięknie. A pamiętam, jak te odcinki nagrywałam i chodziłam po ogrodzie, mi się wydawało co chwilę, że coś jest nie tak, że to jest nie tak, tamto jest nie tak. Mm, <laughs> więc to jest taka właśnie, dzisiaj takie, słuchajcie, moje przesłania, przemyślenia, żeby właśnie więcej czasu poświęcić na to, co dobre. Czy ja Was teraz zaskoczę tym widokiem? Ostatnio Wam opowiadałam w odcinku, że moje bodziszki tutaj są za duże, dużo za duże. Zdominowały już wszystko, co tutaj się dało, ale od tej strony bardzo ciekawie to wygląda, bo yy, no moje hortensje <laughs> są po prostu w morzu bodziszków. Na przyszły rok bodziszki idą na pewno, myślę, że już nawet na jesień nie będę rozdzielać, na pewno pójdą na farmę. Wszyscy zawsze mówią mi, że bodziszki u nich cień, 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 ale u mnie moje bodziszki po prostu kochają słońce. Ja nie wiem, czy one się tak zaadaptowały. To jest akurat bodziszek Rozan i on po prostu tutaj szaleje tak, że to jest naprawdę nie do pomyślenia. I powiem Wam, że myślę, że ta rabata właśnie pod względem tych bodziszków mocno się wymyka spod kontroli, bo one miały być tylko jakby na przodzie. Natomiast tu nawet nie, nie widać dobrze, ale zobaczcie, tu też są jeszcze hortensje i to są hortensje niższe, na przykład Vanilla Fraise, które są jeszcze młode i tutaj też były hortensje Bobo, które gdzieś tam po prostu wystają spod tych bodziszków. Więc moje bodziszki piękne, kolorowe, ale dałyście czadu tak, <laughs> że naprawdę będzie zmiana. Bardzo mnie cieszy, bo nasze jabłuszka i drzewka owocowe, które mamy właśnie na brzegu naszej działki, fajnie owocują. Zresztą te jabłuszka zwykle tutaj fajnie owocowały. Co ciekawe, my jakoś zbytnio nie dbamy o nie.
One oczywiście są ekologicznie prowadzone i też w tym roku na przykład ich w ogóle, w ogóle nie przycinaliśmy, więc no, czeka nas przycięcie na pewno kolejny rok, ale pięknie, pięknie zaowocowały, także będę dzisiaj łapać sobie po prostu jabłuszka prosto, prosto z drzewa. W tym roku super też u nas owocowały czereśnie i super owocowały wiśnie. Natomiast w ogóle, w ogóle nie mamy morwy białej. Wiśnie tutaj, zobaczcie, jeszcze, jeszcze są. To jest taki nasz zakątek, który my sobie po prostu lubimy chodzić. Czereśnie przepiękne, natomiast nam wyrosły na farmie, słuchajcie, i e, ogromne garści, ogromne wiaderka tych czereśni zbieraliśmy w tym roku. Mm. Rewelacja. No i zaczynamy hortensjowy raj, co mnie bardzo cieszy. To jest hortensja na pniu, którą chyba nawet razem sadziliśmy. Jest ona, to jest chyba jej drugi sezon, tak mi się wydaje. Bo pierwszy sezon to był taki, kiedy była posadzona, później był, nie, no trzeci, przepraszam. Pierwszy, kiedy była posadzona, drugi był w zeszłym roku i teraz jest jej trzeci sezon, pięknie się rozrasta. Naprawdę jestem zachwycona tym, jak ona wygląda. I powiem Wam, że bardzo długo mi się hortensje na pniu nie podobały. Wydawało mi się dziwne, dopóki nie zobaczyłam u kogoś takiej już wieloletniej. I ona mnie tak zachwyciła, że stwierdziłam, że ja poczekam, aż moja będzie taka właśnie większa. Bardzo mi się podoba, jak ona wygląda. No ale zobaczcie tutaj. Mm, tu moja cudowna Vanilla Fraise. Ona jeszcze w stu procentach nie zakwitła, jeszcze w stu procentach nie wystartowała. Przekwitły za nią lilie, nawet widać świeżutko takie, wiecie, jeszcze obsypane płatki. No i przekwitła za nią róża, także czeka mnie tu ogławianie. <laughs> Ogławianie i ścinanie przekwitniętych, natomiast e, hortensja teraz tutaj pięknie szaleje.
Tired of the nine to five in the city life.
Kurki właśnie wychodzą na spacer. Zobaczcie mojego rudego, pięknego kogucika. Chyba go nazwiemy Cynamonek. On jest tak spokojnym kogutem, że ja naprawdę nie widziałam <laughs> spokojniejszego. Piękny jest zresztą, ale Wam zaraz coś pokażę jeszcze. Kurki właśnie sobie wyszły na spacerek. Też mogą w końcu skorzystać z pogody. Ale zobaczcie, co mi się tu dzieje. <laughs> Cztery koguty się bardzo rozszalały. No właśnie. I e, muszę szukać domków dla kogutów, bo okazało się, że jak już podrosły, e, to wyszło na to, że tych kogutów miałam jedenaście na siedemnaście wyklutych e, kurek, co oznacza, co oznacza, że mogę zostawić maksymalnie dwa, tak naprawdę mogłabym zostawić jednego, ale zostawiam maksymalnie dwa, ponieważ klujemy jeszcze kolejne kurczaczki. No i cztery koguciki, w tym właśnie tego pięknego obiałego. E, mamy do oddania, tego gołoszyjkę również. E, no piękności mamy do oddania, ale no nie ma innego wyjścia. No i jest nasza dzicz. Lawendy pod klonem pięknie rosną.
E, pięknie kwitną właśnie nasze hortensje. Trawka <laughs> pięknie wysoka. E, może dzisiaj puścimy tego robota, będzie musiał naprawdę sobie poradzić, bo jutro, jutro jeszcze chyba ma być słońce, a pojutrze znowu deszcze, także zobaczymy, jak będzie. E, I bardzo się cieszę, że w tym miejscu tutaj już nie mamy trampoliny. Autentycznie widzę ogromną różnicę z dodaniem tej rabaty, mimo tego, że to jest jeszcze młoda rabata. Natomiast yy, to jest aż takie coś, że jak ta trampolina tutaj była, to myśmy nawet nie zauważyli, jak ona zaburza nam to miejsce tego spaceru, zwłaszcza tych przejść po prostu pomiędzy tymi rabatami, a bardzo zaburzała. Dopiero gdy ją przestawiliśmy na boisko, to dopiero teraz widzę, jak tutaj fajnie mogliśmy dodać rabatę, jak się fajnie dziko zrobiło. Teraz jest aż za dziko. <laughs> Aż za dziko, bo chyba naprawdę, no czeka mnie ścięcie chyba wszystkiego, co możliwe, tak? Przecięcie bylin, które przekwitają, tutaj popatrzcie, przetaczniki przekwitają, róże, no nawet moja piękna pomponela tych deszczy nie wytrzymuje. Jest to bardzo trudny rok. Zeszły rok to był taki rok, kiedy było dużo, dużo suszy i dużo takiej ciężkiej pogody, a ten rok to jest rok, kiedy jest dużo deszczu, była chłodna wiosna i bardzo widać to po roślinach. Nawet jak kwitną, to szybko tracą kwiaty, krótko utrzymują je. Bardzo to widać. Wydaje mi się, że jedno, co sprzyja, to hortensjom, pod względem tego, że mają więcej tej wody, więcej wody nabrały i będą o wiele piękniej moim zdaniem kwitnąć w tym roku. Aczkolwiek brak słońca powoduje, że no popatrzcie, mamy praktycznie już, e, praktycznie sierpień już mamy prawie. <laughs> A hortensje jeszcze nie są w takim pełnym rozkwicie, przynajmniej u nas.
Wanna see it now. Pack our bags and get in that car.
Moi drodzy, uciekam. Dziękuję Wam za dzisiejszy luźny spacerek z ręki. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli się zobaczyć na farmie, bo już bardzo na to czekam. Jestem też ciekawa, czy w ogóle chcecie zobaczyć taki spacer na farmie. Jestem ciekawa, ile osób wybiera się, wybiera się na nasze dni otwarte. Na tego dziesiątego, planujemy też siedemnastego i dwudziestego chyba czwartego, bo dwudziestego trzeciego mamy event walentynkowy. Sprawdźcie sobie, zrobiliśmy już stronę różowe pole kropka p l. Tam jest kalendarz, na którym są zaznaczone różne kółeczka i tam są właśnie rzeczy, które się będą działy w lipcu. Ja próbuję to wszystko ogarnąć, bo zawsze mnie pytacie, jak ja ogarniam to wszystko i tak dalej. No nie ogarniam. No widzę na przykład w tym roku, że ogród cierpi i naprawdę myślę, że, że czeka mnie tu dużo, dużo działania, bo inaczej ta jesień nie będzie taka piękna, jak się w końcu za to wszystko nie wezmę. Ale Tak jest, takie jest życie, nie wszystko da się tak super ogarnąć. <laughs> Trzeba powiem, że w zeszłym tygodniu mnie dorwała taka angina, że wszystko, co planowałam, skończyło się po prostu na antybiotyku i leżeniu, <laughs> także szaleństwo. Słuchajcie, dajcie znać, jak jest u Was, jak wy, jak wy postrzegacie to lato, jak Wasze rośliny rosną w tym lecie, czy lepiej czujecie, czy gorzej. Wiem, że w różnych rejonach Polski też jest różnie. Jestem ciekawa po prostu, jak u Was się dzieje. Także dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnych.